Siemano, z tej strony Minecraft, to kolejny odcinek z poradnika Minecraft, w którym pokażę Ci, znaczy tematem dzisiejszego odcinka będzie barwiona skórzana zbroja, którą widzicie na moim skinie, na mnie. I tak, przejdźmy do prezentacji, do pokazania, jak to zrobić. Więc tak, muszę sobie postawić teraz crafting boxa. Tak, jeszcze chciałem wam powiedzieć, że niejednokrotnie żeście się zastanawiali, na przykład jak byliście na serwerze multiplayer, dlaczego niektórzy gracze mają niebieską, po prostu czasami różne kolory zbroi. No więc ja wam dzisiaj to wytłumaczę, więc mam nadzieję, że wam się spodoba. Tak, teraz muszę postawić crafting boxa. Wiecie co? Może, o, tutaj postawię. Więc tak, crafting box, crafting table, crafting box, ja mówię crafting box. I teraz weźmiemy skórę i będzie nam potrzebne 24 skóry. 25 wziąłem, muszę sobie odjąć trochę. Jeden tylko muszę odjąć, więc to nie jest dużo. No i teraz muszę zrobić całą zbroję. Tutaj będą spodnie i buty. No i to wszystko, jeżeli chodzi o zbroję. I teraz weźmiemy barwnik. Jeszcze zdejmę i wam pokażę tę zbroję, jak to wygląda na razie. No i widzicie, normalnie wygląda ta skórzana zbroja. I teraz ją zabarwimy. Muszę wziąć barwnik. Wezmę sobie, tutaj macie w materiałach, macie wszystkie barwniki, wszystkie kolory barwników, tutaj żółty, czerwony, zielony i tak dalej, i tak dalej. Ja sobie wezmę jasny zielony, gdyż to jest mój ulubiony kolor. I będzie nam potrzebne tego 4. Będą nam potrzebne 4 barwniki. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra. I teraz wsadzamy barwniki do crafting table, crafting boxa. Zdejmujemy zbroję. I na górze mamy dwie kratki zagospodarowane. Na górze musimy postawić Na przykład czapkę lub coś takiego, a na dole barwnik. No i wychodzi nam leather cap, dyed, czyli barwione. I tak z każdym elementem zbroi. No i mamy zieloną zbroję, teraz załóżmy. No i jak widzicie, bardzo dobrze nam to wyszło. I teraz jeszcze postawię crafting table, boże, enchanting table, żeby wam pokazać, jak to wygląda, jak jest zenchantowane. Bo po prostu wtedy tak fajnie jakby się świeci i można bawić się tymi efektami. I właśnie ja ten efekt jeden pokażę. No i muszę zdjąć tą zbroję. I teraz na poziom 20, na level 28 można zenchantować. Jak widzicie, już tutaj jest fajny efekt. O, wyleciało mi. Tutaj jest fajny efekt, gdy się świeci. I teraz zobaczymy, jak to wygląda fajnie. Jak widzicie, bardzo fajnie to wygląda, bo świeci się po prostu i no i w sumie to by było wszystko na tyle, wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Jeśli tak, to pamiętajcie o łapce w górę, subskrypcji, dodanie do ulubionych lub komentarz. Pamiętajcie, że subskrypcje motywują do dalszej pracy. No, to wszystko na dzisiaj, także trzymajcie się.